Witaj w drugim odcinku zrobienia Mikołaja low poly. Teraz dodajemy do niego kości Shift A albo Add i wybieramy Single Bone. Wchodzimy w tego zielonego ludzika i klikamy In Front, tak żeby była widoczna kość. G w osi Z przesuwamy kość. Kolejna rzecz. Chciałem widzieć te nacięcia, które robiłem na tym ludziku, tam gdzie on będzie się zginął. Nie widzę tego. Dlatego też tutaj wejdę w tą zakładkę i wejdę w Geometry i włączę Wireframe. Tak żebym widział nawet w trybie obiektowym, jak ten Mikołaj został tutaj zrobiony. Teraz klikam kość, wchodzę w tryb edycji, klikam tylko i wyłącznie za te główki. Teraz ta górna główka G w osi Z i gdzieś w tym miejscu ją układam. Klawiszem E. Może oczywiście być tych zgięć, mogłyby być 3 na przykład. Też tak mogłoby być. Nie ma problemu. No ja zrobiłem tylko dwie. I zobaczmy, że kość jest w środku tej postaci. Dalej robimy dłonie, robimy ręce, ramię najpierw właściwie, tak? Ramię, a zatem wyciągam stąd kość klawiszem E, E w osi X i E w osi X, gdzieś dotąd, no i tutaj E w osi X. Ok, coś takiego. Ważna rzecz, żeby te kości, gdzie jest łokieć i gdzie będą też kolana, troszeczkę przesunąć. Dalej, tą kość sobie powielę, Shift D i ustawię sobie gdzieś tutaj o, w to miejsce. Łapię G w osi Z, przesuwam G, o powiedzmy coś plus minus takiego. Ok, kość jest w postaci, jest wszystko ok. No i tutaj gdzieś przesunę klawisz numer 3, G w osi Z, o gdzieś tutaj i klawisz E, tutaj będzie stopa. Ok, powiedzmy, że jest ok. Tą kość łapię i łapię kość kręgosłupa, klikam skrót Ctrl P i wybieram Keep Offset. Ok, i taki początek kości mamy zrobiony. Tutaj pamiętaj też o tym, żeby tą kość G w osi Y lekko wysunąć do przodu. Lekko ją wysuwamy do przodu. To może troszeczkę nawet damy do tyłu. O, powiedzmy coś takiego. Jest ok. Dalej. Klawisz numer 3, widok z boku, klawisz E, klawisz Y i wysuwam taką trochę może śmieszną kość, ale ona mi będzie potrzebna. Klikam Alt P i wybieram Clear Parent. G w osi Y trochę ją przesuwam do przodu i teraz tą kość jeszcze nazwiemy. Nazywanie kości jest pod klawiszem, klikniemy sobie FN. Ok, jeszcze raz. Dobra, albo teraz jeszcze, przepraszam.
FN, F2. No właśnie. Pod klawiszem F2. U mnie jest to z klawiszem FN, jeszcze z klawiszem funkcyjnym, jeżeli posiadasz taką klawiaturę, jak nie, to w F2. Ok, i ta kość musi mieć swoją nazwę. Nazwijmy ją IK pol.l. Pol może z dużej, P, O, L, O, tak. Kropka L to będzie bardzo ważne. Zresztą zaraz wszystkie kości tak będziemy nazywać z kropką L, bo chodzi nam o to, że robimy kości z lewej strony. I zaraz pokażę Ci, po co są te nazwy, ale najpierw skupmy się jeszcze na tej kości. Do tej kości również wchodzimy sobie tutaj w zakładkę z kośćmi, odhaczamy Deform. Teraz kolejną kość wyciągamy stąd, F osi Z i robimy dokładnie to samo. Przepraszam, w osi Y, Alt P, Clear Parent. Tylko tej kości nigdzie nie przesuwamy, ale nadajemy jej też nazwę F2 i tutaj będzie IK target.l. Ważne są te nazwy, pol i target, zaraz zobaczysz dlaczego. No i dalej, co musimy zrobić dalej? Klikamy tą kość, wchodzimy tutaj w taką zakładkę, zobacz tą, i dodajemy Add Object Constraint i wybieramy aj, przepraszam, tylko nie w Edit Mode, jest źle, musimy się przerzucić w Pose Mode. Wchodzimy w Pose Mode i teraz wchodzimy w tą zakładkę, dokładnie tą na końcu, tutaj przepraszam za pomyłkę, i wybieramy Inverse Kinematics, czyli kinematyka odwrotna. Dalej. O, zauważ, tu są nazwy Target, a zatem przy Target wybieram na razie armaturę, daję jakby Blenderowi znać, że będę korzystał ze szkieletu i wybieram kość. Tu już dokładnie musi być ta kość Target, a dlatego ją nazwałem i mogę ją łatwo teraz zlokalizować i wyszukać. Tutaj znowu armatura i bone musi być pole, czyli wybieram pole. Teraz zobaczę, że nasze kości trochę się jakoś dziwnie poprzekręcały, niezbyt dobrze to wszystko wygląda, raczej nawet średnio, a zatem teraz to naprawimy. Tu wpiszemy 90 stopni. Jak również chain length zmienimy na 2. Raz i dwa. Damy. OK. No i czy coś się wydarzyło? Można oczywiście sprawdzić, jeżeli G w osi Z przesuwamy, zobaczysz, że nasza kość jakoś tutaj zaczyna się przesuwać. Coś się dzieje, ale jest mały, mały problem. Zobaczmy, że ta kość tak dziwnie zupełnie przesuwa, ponieważ jednej rzeczy nie zrobiliśmy, mianowicie przed tym wszystkim powinniśmy sobie wejść w kości w trybie edycji, czyli wrócę do trybu edycji, zaznaczam sobie wszystkie kości klawiszem A i klikam Shift N, Shift N i klikam View Axis. To pozwoli nam na to, żeby te kości się po prostu wszystkie, że tak powiem, wyrównały. Wchodzę sobie dalej w Pose Mode i G w osi Z. Teraz zobacz, że ta kość normalnie, że tak powiem, funkcjonuje i normalnie się zgina. To, co zrobiliśmy przed chwilą, powinno być zrobione wcześniej, żeby nie było tego problemu, ale to nic się nie stało, naprawiliśmy to. Shift N i View Axis jest dosyć ważne. Ok, a więc kinematyka tutaj jest zrobiona przy tej kości. Wydaje się, że Wydaje się, iż jest to wszystko ok. Dalej ta kość target będzie sterowała naszą kością foot. A zatem klikam kość foot. Oczywiście nie mam jej tak nazwanej, ale możemy ją sobie tak nazwać, jeżeli chcesz. Już wiesz, jak nazywać kości pod klawiszem F2. Ale w tym momencie jestem jeszcze cały czas w Pose Mode i wybieram sobie Copy Rotation. Copy Rotation. Stąd wybieram z target, wybieram armaturę i dokładnie tą kość target. I dokładnie tą kość target. Ciach, klikam. Znowu ta kość mi jakoś przeskoczyła, niezbyt dobrze to wygląda. A zatem w target i owner klikam sobie Local Space i Local Space. Te dwie opcje. Ok, wydaje się, że jest dobrze. G jest dobrze, ale teraz tak. Tak jak powiedziałem, kość target ma sterować niejako tą kość foot. A zatem G w osi X, jeżeli zacznę tutaj, przepraszam, R w osi X zacznę przesuwać, zobacz, że no nie bardzo, to wszystko idzie w nie tą stronę, ta kość foot cały czas mi się obraca. A zatem muszę tutaj poprawić osie. X, poprawiam, klikam, G w osi, przepraszam, R w osi X, teraz jest OK. Sprawdzimy inne kierunki, R w osi Z. Jest dobrze. I R w osi Y. Tutaj się obracają też nie w tą stronę, a zatem jeszcze klikam Y, sprawdzam, R w osi Y jest OK, bardzo dobrze się obraca, R w osi X sprawdzam i R w osi Z, świetnie. A zatem wszystko jest OK. Wszystko jest OK. O niczym, wydaje mi się, nie zapomnieliśmy. OK, tutaj tak tylko sprawdzam, czy coś nie zapomniałem. Chyba nie. Dobra. Teraz się zajmiemy kolejną rzeczą, nazywaniem tych kości. To znaczy tak, ja nie będę tracił czasu, żeby je tak ekstra nazywać. Jeżeli ty chcesz, nie ma problemu, możesz każdą kość nazwać. Może być to po polsku, może być to po angielsku, jak wolisz. Wejdę sobie w tryb edycji i na przykład możesz klikać oczywiście F2 nie, i wpisać sobie na przykład head.l albo głowa i tak dalej, i tak dalej. Ale wszystko, słuchaj, robimy z kropką L. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ dajemy znać Blenderowi, że to jest lewa strona. A za chwilę będziemy odbijać ten szkielet i wówczas, aj, pomyliłem klawisze, Fn, F2. Ja nie będę, bo nie będę już tak tracił czasu, żeby tutaj nazywanie kości. Natomiast ty, jeżeli chcesz, nie ma problemu, możesz to zrobić. Dobra, klikam tą kość, Fn, F2, kropka L, tak? Pamiętajmy, ja robię duże L, to też nie ma znaczenia, jakie te L zrobisz. To oczywiście te kości, ta i ta kość, no nie musi mieć żadnej tutaj nazwy, ale oczywiście możesz je nazwać, a nawet teoretycznie powinniśmy, żeby się po prostu w tym wszystkim nie zagubić, to jak najbardziej kości powinny mieć jakieś swoje nazwy.
Kropka L. Tak jak wspominałem, ja robię duże L. Ten już mamy nazwane. Oczywiście zawsze możesz nazwać na przykład foot.l, prawda? Ok, te kości były nazwane, one na pewno mają, można to sprawdzić, kropeczkę L. Jeżeli chcesz sprawdzić, czy wszystkie kości są też nazwane, możesz je wszystkie zaznaczyć, wejść w kość, znaczy, przepraszam, tego ludzika tutaj i włączyć names i zobaczyć, czy wszędzie jest ta kropka L. Tutaj widzę, że na przykład tą kość o, jakoś ominąłem, a zatem kropka L też również dodam. Aha, w ogóle w kościach kręgosłupa nie dodałem tej kropki, a zatem dodaję kropka L. Wszędzie to dodajemy. No i tyle. Chyba jest OK, ciach. Jeszcze raz Edit Mode. Wchodzę w Edit Mode, zaznaczam wszystkie kości. Myślę, że wszystko jest OK, nie ruszaliśmy tych kości, nic się nie poprzesuwało. Może nie zaznaczę wszystkich, a zaznaczę po prostu te kości, które są do odbicia. Tak, oczywiście kości kręgosłupa, kość głowy nie musi być odbijana. Resztę kości sobie zaznaczam, klawisz numer 1 i teraz uwaga, klikamy klawisz F3. U mnie z klawiszem FN i szukamy takiej opcji jak Symmetrize. Armature, Symmetrize. OK, klikam tą opcję i zobacz, że Blender wszystko mi odbił na drugą stronę. Teraz też sobie zobacz, czy te kości jeszcze w ogóle działają. Bo do końca tego wszystkiego nie sprawdzaliśmy. Na przykład kość kręgosłupa, czy ta postać się dobrze zgina, jest OK. Ta kość, zobacz, że może w ten sposób sterować kośćmi nogi. Wydaje się, że wszystko jest OK. Jedyne, co nam pozostaje, to to, żeby związać tę postać z kośćmi. A zatem wchodzę sobie w tryb obiektowy. Klikam postać, klikam kości i klikam skrót klawiaturowy Ctrl P. I stąd wybieram With Automatic Weights. With Automatic Weights, klikam ciach i powiązaliśmy obiekt z kośćmi. Wchodzę w Pose Mode, G w osi Z i zobacz, że teraz mogę tego ludzika zacząć zginać. Naszego świętego Mikołaja zresztą. I możesz zobaczyć, czy pewne rzeczy tutaj po prostu działają. Działają, aczkolwiek jak widzisz, pewna geometria tutaj nam się troszeczkę psuje, ale za chwilę, ale dokładnie w kolejnym filmiku pokażę Ci, jak to naprawić. Ok, a zatem część pracy mamy znowu zrobioną i zapraszam Cię na kolejny filmik poświęcony robieniu świętego Mikołaja. Dzięki za uwagę.